Iwona Owsiana, Kotek. Mięciutki, puszysty, wtula się i mruczy. To sama przyjemność obopólnej strony. W domu czasem kusi i psoci, to dywan podrapie, to na firankę wskoczy. Lecz nie można się gniewać na kota, ogólnie rzecz biorąc to słodka istota. Choć ścieżkami swoimi chadza, zna drogę do domu, bo wie, że czeka na niego misa pełna karmy. Czasem i człowiek, gdy w łóżku się kładzie, zwija się w kłębek i kotem się staje. Lecz zamiast mruczeć, on głośno chrapie. Wszystkiego najlepszego dla wszystkich kotków i kotów w dniu ich święta. Miau. Czytał Bogdan Dmowski.